Joanna Kulmowa, Kulki i szkiełka. Trznadel o żółtych piórkach toczy zwrotkę okrągłą jak kulka. Kos czarny na dzióbku cienkim podrzuca szpiczaste, długie piosenki. Biała pliszka ćwierkliwym głosem dziobie śpiewkę kosmatą jak oset. Szpak daje wielki koncert, wydmuchując szkiełka ostre, błyszczące. Piąty ptaszek schował się między liście. Śpiewa długo, lśniąco, ostro, kuliście, jakby szkiełka kulki innych ptaków ułowił. Bo ten ptaszek to właśnie słowik. Odpowiedzcie teraz na pytania. W jaki sposób ptaki powitały wiosnę? Wymień nazwy ptaków, które pojawiają się w wierszu. Dowiedz się, które ptaki wracają wiosną do Polski z ciepłych krajów. Dziękuję bardzo.